Cześć, witajcie na kanale Przygoda z budżetem. Dziś przychodzę z takim filmem, na czym chcę oszczędzić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Może sobie tutaj też zapiszę. Oszczędzić. Dobrze, na czym chcę oszczędzić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tak, w poprzednim filmie podałam Wam takie jakby co, czego nie będę, nie chcę kupować, a w dzisiejszym filmie przedstawię Wam oczywiście takie jakby rzeczy, które oczywiście muszę kupić, ale chcę przyoszczędzić. I więc tak, tu pierwszym punktem będzie jedzenie. Tutaj nie chodzi mi o to, żeby, wiecie, ciąć jakieś koszty, bo no wiadomo, czy na zdrowiu, czy na jakości nie ma co oszczędzać. Tym bardziej, że ja przeznaczam na jedzenie siedemset złotych. No to jest budżet jednoosobowy, więc tutaj i tak oszczędzam, także no nie jest to jakaś nie wiadomo jaka kwota. Tylko chciałabym tutaj jakby nie tyle może oszczędzić, co zmienić system. Ale jeżeli się zmieni jakby ten system, to można właśnie też przyoszczędzić. O co mi tutaj chodzi? Chodzi mi tutaj o takie może nie tyle planowanie posiłków, ale w pewnym sensie tak. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Ja jakiś czas temu prowadziłam, robiłam coś takiego, że chodziłam na zakupy spożywcze tylko raz w tygodniu. W sensie przeznaczałam sobie, dajmy na to, nie wiem, na przykład, taki przykład tylko, dwieście złotych na przykład na tydzień i za te dwieście złotych, czy tam za sto osiemdziesiąt na przykład robię sobie zakupy na cały tydzień. Stosowałam tą metodę, ale potem jakoś, no wiecie, trzeba sobie utrwalić też nawyki. No u mnie jakoś tak tego nawyku za bardzo nie utrwaliłam, no i jakby przerwałam ten system, ale właśnie to mi się super sprawdzało. Dlatego, że jeżeli ja sobie poszłam raz w tygodniu, zrobiłam zakupy, Wtedy po pierwsze oszczędzam czas, no i też jakąś kwotę pieniędzy też jestem w stanie oszczędzić, ponieważ jeżeli się chodzi co drugi, co trzeci dzień, czy nawet niektórzy może gdzieś tam wpadną codziennie, to możemy stracić więcej pieniędzy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli pójdę do sklepu co, co drugi dzień, nawet codziennie, dajmy na to idę, nie wiem, tylko po masło, bo mi zabrakło, tak? I po prostu, no ale wiadomo, do tego masła kupię, nie wiem, jakiś batonik, kupię jakąś, nie wiem, jakieś jabłka, pomarańcze, co, coś jeszcze dobiorę, no to wiecie, idę po coś, co mi jest naprawdę potrzebne, ale do tego jeszcze coś dobieram, tak? No wiadomo, żeby tak, wiecie, w kasie z jedną rzeczą, nie wiem, nie podejść. No po prostu no tak jest. Większość ludzi tak ma. No i u mnie też właśnie takie coś było. I dlatego właśnie, no wiadomo, tutaj też trzeba jakby w miarę może zaplanować te posiłki. No ale właśnie, no wiadomo, też powiem Wam, że jeżeli, no też może mi zabraknąć na przykład pieczywa, tak? Dlatego po pieczywo właśnie mm, jestem w stanie pójść jeszcze gdzieś tam w tygodniu, między, nie wiem, może środą, środa, czwartek, dokupić sobie pieczywo. Wiem, że sporo osób mrozi pieczywo, no ja też czasem mrożę, czasem nie. No jednak lepsze jest, jak nie jest takie, wiecie, mrożone. Ale właśnie tutaj właśnie trzeba się właśnie trzymać tej zasady, żeby właśnie nie, jeżeli idę po pieczywo, to nie dokupować jakiegoś tam batonika, jakichś jeszcze innych rzeczy, prawda? I dlatego to mi się super sprawdzało kiedyś i chciałabym do tego wrócić. Co jeszcze? Na czym chcę oszczędzić? Może nie tyle oszczędzić, ale takie, tak sobie pomyślałam, że chcę się może nauczyć robienia paznokci hybryd. Chcę się nauczyć tego robić sama. I już się tak, wiecie, troszeczkę zorientowałam, co mi jest potrzebne do tego. Też mam osobę znajomą, która to robi i mam już zrobioną jakby listę, co muszę sobie kupić, co w pierwszej kolejności nakładać, jak oczyszczać te paznokcie i myślę sobie to spróbować. Dlatego, że powiem Wam, no ja mam takie słabe te paznokcie i mi się po prostu tak łamią, że no w żaden inny sposób nie mogę ich zapuścić, jak tylko właśnie, jeżeli sobie trochę pomaluję. No a hybryda jest to troszkę taki, no grubsza ta, No i, no a wiadomo, w salonie jest to naprawdę, no koszt, powiem Wam, nawet nie wiem, ile to kosztuje, <laughs> bo właśnie tylko ro-, miałam robione właśnie przez tą moją znajomą i no i właśnie chcę sama to spróbować. Wszystko jest do kupienia. Czy, czy to właśnie przez internet, czy też stacjonarnie. Nie jestem pewna, ile mi to wyniesie, ale wydaje mi się, że koszt też mi się zwróci. Także no tutaj może nie tyle oszczędzić, ale właśnie no też może oszczędzić, żeby nie iść na przykład robić tego w salonie, prawda? Zobaczymy, jak to mi się uda. Co jeszcze? Więc trzecią rzecz to jest, gdzie chcę oszczędzić, to przestać kupować pod wpływem impulsu. Tutaj wszyscy chyba wiemy, co to jest kupowanie pod wpływem impulsu, czyli idę do galerii, widzę coś fajnego, podoba mi się, kupuję. Właśnie tego nie chcę robić. Jeżeli coś mi się podoba, to chcę po prostu poczekać. Poczekać jeden dzień, dwa, nawet tydzień. I wtedy zobaczę, czy naprawdę tego chcę, czy tego nie chcę. Bo tutaj właśnie można przez takie kupowanie pod wpływem impulsu można naprawdę popłynąć z grubą kasą. Powiem Wam, że tu naprawdę można stracić mnóstwo pieniędzy na rzeczy, których naprawdę nie potrzebujemy. No, mi się oczywiście to zdarzało, na przykład w takich sklepach jak Action, prawda? Widzimy, rzeczy są tanie, to są jakieś takie drobne rzeczy, powiem Wam, jakieś kubki, jakieś miseczki, jakieś, no już nie mówię. <laughs> No i, i to jest właśnie takie, ale tak jak mówię, no nad tym wszystkim trzeba pracować, to trzeba jakby sobie wyrobić też takie nawyki. No i, no i czwartą rzeczą to będzie właśnie, nie wiem jak to pisze się po angielsku, lockdown. <laughs> Czym jest lockdown? Lockdown było, mm, mieliśmy tutaj, to już jest cztery lata, moi drodzy, jak ten czas leci. Mieliśmy lockdown i to było zostań w domu. Jak to się ma do oszczędzania, moi drodzy? A właśnie tak, że zostaję w domu, nie idę na zakupy. Proste, proste, nie tracę wtedy pieniędzy. I to właściwie już jest cała filozofia.
No nie wiem, ja na przykład mam coś takiego, że co sobotę idę sobie no, na zakupy. Wiecie, w tygodniu praca, od poniedziałku do piątku, sobota jest wolna, więc jest taki dzień luzu. No i ja sobie zawsze w te soboty chodziłam na zakupy. Powiem Wam, że nawet tak przejść się czy pooglądać i to właśnie się też łączyło z tym właśnie kupowaniem pod wpływem impulsu. No wiadomo, no musimy mieć też z, z życia jakieś przyjemności, ale chodzi mi tutaj o to, żeby właśnie, żeby mieć ten balans, żeby mieć to przemyślane, bo jeżeli coś kupimy pod wpływem impulsu też, to po prostu potem nawet żałujemy, no i wcale się dobrze nie czujemy z tego powodu, prawda? A więc tak sobie pomyślałam, no może nie, żeby, że już w ogóle nie pójdę <laughs> na żadne zakupy we wszystkie soboty, ale może chociaż jedna, jedna albo dwie soboty. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny sposób na oszczędzenie pieniędzy. No pomyślcie, czy jak faktycznie, jak był ten prawdziwy lockdown, czy, czy po prostu kupowaliśmy mnóstwo rzeczy? No nie. Przeważnie poszliśmy do sklepu spożywczego i, i to było wszystko. Myśleliśmy właśnie o swoim zdrowiu wtedy. Dlatego myślę, że to jest fajna właśnie taka, może być fajna taka zasada, żeby oszczędzić też jakąś sumę pieniędzy. No i co? Piątą rzeczą będzie <clears throat> miesiąc bez kupowania. I tutaj właśnie to jest też miesiąc bez kupowania, wiecie, takich rzeczy, których się nie potrzebuje. Wiadomo, musimy zrobić rachunki, musimy kupić jedzenie, musimy, no nie wiem, jeszcze tam jakiś internet, pewne rzeczy musimy opłacić, ale właśnie te inne rzeczy, które nie są nam konieczne, że tak powiem, do życia, możemy z takich rzeczy właśnie zrezygnować. I myślę, że u mnie to będzie właśnie teraz styczeń bez kupowania. Tak jak już Wam powiedziałam, mnóstwo rzeczy dostałam w prezencie na gwiazdkę i, i w zupełności mogę w styczniu postarać się, żeby nic nie kupować.
Spotkałam się, powiem Wam, że u osób, u, mi, u minimalistek, że one robią sobie takie postanowienie, żeby nie kupować przez rok nic. No u mnie to <laughs> nie przejdzie. Zresztą wydaje mi się, że to nie jest aż tak potrzebne, żeby przez cały rok nie kupować. Chociaż też nie wydaje mi się, żeby to było takie, wiecie, żeby to się dało zrobić. Być może no, jak ktoś już jest naprawdę taką totalną minimalistką, to pewnie da się to zrobić, ale, no ale właściwie no po co? Ale wiecie, jeśli jakiś jeden miesiąc na pół roku, może dwa miesiące w roku zrobić sobie takie typowo bez kupowania, trzy miesiące, to już jest sprawa indywidualna. No ja na razie zobaczę, jak będzie w styczniu. No mamy już parę dni, no ale tak jak mówiłam, że ja dopiero wracam do pracy i po prostu, no właśnie po tym, po tym świątecznym wolnym, także no wydaje mi się, że styczeń bardzo mi, no powiem Wam, że naprawdę właśnie przez te święta to tak aż mnie to przytłoczyło, powiem Wam. Te mnóstwo tych, tych rzeczy, tych prezentów, no to jest fajne. Ja y, lubię dostawać prezenty, lubię je dawać, ale powiem Wam, że to aż przytłoczyło. I tak samo, tak samo jak właśnie te święta i przez, te, przez ten natłok, powiem Wam, tego, tego jedzenia, tych, tych różnych rzeczy, to zatraciliśmy my jako ludzie w ogóle gdzieś tego ducha świąt. No i powiem Wam, że to jest trochę przykre. No nie mówię, że mówię też i o sobie, to nie tylko, nie tyczy się tylko innych, ale i też mnie. No ale dobrze. No i myślę, że to chyba już jest tyle. A jeszcze jeżeli chodzi, a jeszcze może dodam szósty punkt. Jeżeli chodzi o oszczędzanie, to chcę ukończyć właśnie moje wyzwanie sto kopert. I tutaj uzbieram pięć tysięcy pięćdziesiąt. Myślę, jeżeli sobie zrobię właśnie te takie, wiecie, oszczędności, miesiąc bez kupowania, takie, to wydaje mi się, że będę chciała ukończyć to do końca marca. Do końca marca. Wtedy właśnie jakoś tak pierwszego kwietnia, do końca marca albo pierwszy kwiecień. Ja wtedy zaczęłam to wyzwanie i no myślę, że rok czasu, oj, pięćset pięćdziesiąt napisałam. <laughs> No tak.
Myślę, że rok czasu to jest właśnie taki wystarczający czas, żeby, żeby takie wyzwanie ukończyć. No nie udało mi się do końca grudnia, ale właśnie no, jest to całkiem realne do właśnie do pierwszego kwietnia, czy tam do trzydziestego marca. No i myślę, że to by było już tyle. No i zapraszam Was na kolejne filmy. Do zobaczenia. Hej!